Witam serdecznie. Chciałabym Was zaprosić do świata sztuki recyklingu, który namiętnie propaguję, uprawiam. Staram się przerabiać stare rzeczy w coś ciekawego, pożytecznego, dać im drugie życie. I dzisiaj chciałam zaprezentować trzy rzeczy, które właśnie robię yy, i pokazać Wam, że da się zrobić coś z niczego. Yy, Pierwsza rzecz, pokażę ją najpierw od tyłu, jak wyglądała w oryginale. Czy ona jest nieskończona oczywiście, ale już jest w trakcie pracy. To była taka stara rzeźba z takiej pożółkłej jakby żywicy, jakiś materiał taki, taki um, utwardzany. Nie wiem dokładnie, co to jest. W każdym razie nie miała rąk, dalej ich nie ma, ale są w trakcie tworzenia i nie było tego pałąka. Tak to mniej więcej wygląda. Ręce są jeszcze do wyprofilowania albo ukrycia. Ja myślałam, żeby zrobić tu wachlarze. A to jest drut, na którym jest klej na gorąco i teraz będzie obciągany modeliną, żeby był bardziej stabilny. Jak to zrobię, to dołożę do tego kwiaty sztuczne, które też pomaluję na kolor, który będzie końcowy, jeszcze nie wiem jaki. Może też służyć jako lampka LEDowa. Owijamy drobne ledy, z tyłu możemy przykleić tą, ten pudełeczko na baterię i mamy fajną lampkę. Ona jest wstępnie zasprajowana na biało <laughs> z jednej strony na razie. No i działam sobie tutaj dalej. To jest jedna rzecz. I dwie przypominajki właściwie. Tutaj mamy przykład, co zrobić, jeżeli mamy ubity piękny pucharek. To jest Huta Ząbkowice. Hmm, żal mi było wyrzucić. Taki, taka znajda śmietnikowa. Tutaj było ubicie, więc ja zrobiłam to w formie muszli i dołożyłam bursztyny. Jest taki puchar na jakieś fistaszki, owoce, orzechy. Cukiernica może być jak najbardziej. I taki mam pomysł na zrobienie coś z niczego. I ostatni mój pomysł. Zrobiłam go w tamtym roku, ale zostawiłam na balkonie i musiałam go <laughs> odnawiać, ponieważ czas zrobił swoje. To są anioły na ubitym talerzu. Ta część w ogóle była ubita. To jest współczesny talerz z Pepco, który wyglądał tak. Tu jeszcze jest do zrobienia ta część, do podmalowania. Zwykła chińszczyzna.
I lusterko kosmetyczne, bym powiedziała. Tutaj pudełko jest plastikowe, na pędzelki, jakieś grzybyczki i tak wygląda całość. To jest farba złota, spray złoty, farba czarna i no, i to jest to, co chciałam Wam pokazać i, i zaprosić do świata sztuki recyklingu, upcyklingu. To takie są dwie nazwy właściwie mm, tożsame ze sobą. Nie umiem odróżnić sztuki recyklingu od sztuki upcyklingu. Być może sztuka recyklingu jest całkowitym przetworzeniem, natomiast upcykling jest taką sztuką wzbogacenia jakiegoś przedmiotu, który był już skazany na y, śmierć na śmietniku. Także moi drodzy, zapraszam w przyszłości na y, moje vlogi, moje blogi. Y, często mnie można spotkać na TikToku, na YouTube, na Instagramie jako LuxDamę, więc zapraszam serdecznie do moich filmów, gdzie takie rzeczy pokazuję, propaguję też historię sztuki, historię sztuki użytkowej również. Także myślę, że kanał będzie się rozwijać i, i będę Wam mogła jakieś ciekawe i pozytywne treści przekazać. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.